Hejka, hejka, kochani, więc w dzisiejszym odcinku będziemy oceniać nowy motyw. Jest on Bestie. Ja już przed odcinkiem widziałam ten motyw i prezentuje się naprawdę dość spoko. Jest tutaj wiele ładnych rzeczy, które mi się podobają. Tak. <laughs> Naprawdę oceniam ten motyw, że jest dość ładny. Jedyne, co bym zmieniła, to dała jakieś lepsze włosy, bo te włosy tak średnio mi się podobają i fajnie, że zrobili te koszulki Best Friends, takie tanie. Tutaj są pinsy też, buty, spodnie, bransoletka też ładna i są tu niektóre rzeczy, są dość takie black and pink w stylu takim. Prezentują się one na serio dość ładnie. Tak, dość ładnie. Jednakże niektóre rzeczy się powtarzają, ponieważ na przykład te okulary to one już, więc ten hairstyle już dawno dość był, te okularki, a te buty były w cherry coś. Ten motyw był też dość dawno, więc szkoda, że się niektóre rzeczy powtarzają. A to w ogóle jest za free. Nawet tego nie skomentuję. Możemy sprawdzić, co jest w topce. Okay, ale ładne rzeczy są w topce. Bo nie chciałam tego zmienić. Dobra, nie ruszę tego. Jedyne co, to też to chodzi o to, że właśnie te skarpetki za VIPa, te to mam identyczne, tylko z dwoma białymi paskami, więc jeśli chcesz te bez VIPa te skarpetki, to możesz wejść w moje różne looki, bo właśnie mam często looki z tymi skarpetkami, a nawet żebyście mieli teraz, to mogę zaraz zrobić looka z tymi skarpetkami. No tutaj jest look z tymi skarpetkami, więc i one nie są za VIP, tylko mają jeden pasek mniejszy. I chciałam też powiedzieć, że do 8 września ogłaszam, że jeśli mi kupisz coś z listy życzeń, to będzie odcinek jaki tylko chcesz, możesz wymyślić jeden odcinek, chyba żebyś, są tylko takie dwa wyjątki. Jeśli kupisz właśnie tą sukienkę za 1025 starcoinsów, to wtedy są 5 odcinków, jakich chcesz.
I tak rzecz będą 6 odcinków, jakich chcesz, jeśli kupisz mi te trzy, te włosy, to Forevermore i tą koszulkę Annabelle i te wasze Spitting Hairs. Jeśli mi te kupisz trzy rzeczy, to wtedy 6 odcinków, jakich chcesz. I teraz mogę nawet zrobić specjalnie looka, żebyście mogli te skarpetki właśnie mieć bez VIPa. Pewnie będą one droższe, ale za to bez VIPa, więc wiecie. Zrobimy teraz takiego luczka na szybko. Takiego fast looka. Dobra, wezmę te włosy, to wezmę. Robię tego już looka. Takiego letniego luczka, ponieważ jest już ponad miesiąc chyba, już połowa wakacji mija, więc jestem bardzo sad. Na serio, jak myślę, że będę musiała znowu iść do tej szkoły, to się załamuję. No, możecie napisać w kom, czy też nie chcecie iść do szkoły. Chociaż ponoć czytałam, że mają być strajki nauczycieli, że za mało zarabiają i ponoć mamy nie iść do szkoły przez pierwszy chyba tydzień, ale nie wiem, jak to będzie w mojej szkole. Możecie napisać, czy wy też tak słyszeliście, że tak ma być? Bo nie wiem w sumie. I tutaj właśnie kończę już tego looka. O, nie pamiętam, który to jest look. 98. Zbliżamy się już niedługo do 100 looków, więc wow. I to tyle z tego odcinka, więc bye!